Cześć kochani, tutaj Dominika i witam Was na moim kanale. Czy Wy rozumiecie, że od czasu rozpoczęcia ciąży Zoe minęło 9 miesięcy? I już jej dziecko przyszło na świat, jakby ja dalej nie mogę tego przetworzyć, że czas aż tak szybko mija, tego się nie spodziewałam. I nie dość, że to dziecko dopiero co przyszło na ten świat, to już wokół niego się po prostu utworzyła jakaś drama przez rodziców tego dziecka, czyli Zoe i Dawsona. Sprzedawali jego zdjęcia, no to jest w ogóle, <laughs> to mi się w głowie nie mieści. Ale zanim rozwinę ten temat, chciałam podziękować tej osobie za aktywność na moim profilu na Instagramie. Pozdrawiam się bardzo, jeśli chodzi o moje konto. Znajdziecie je oczywiście w opisie, ale kontynuujmy, bo to jest bardzo ciekawe. Jak zauważycie zresztą, troszeczkę nie publikowałam teraz filmików, miałam wielkie jakieś zamieszanie, ale wracam do Was z takim filmem, <laughs> w którym właśnie tyle się dzieje. Tak, Zoe, 20-letnia tiktokerka, która zdążyła w tym czasie po prostu wyjść za mąż, urodzić i zrobić dramę związaną z nowonarodzonym dzieckiem. Także takie coś to naprawdę tylko Zoe chyba potrafi. Ale no trzeba jej przyznać, że podczas tej ciąży, podczas trwania ciąży rzeczywiście była mniej problematyczna, nie pojawiało się jakoś wiele dram związanych z nią, więc wow, brawo. Myślę, że to też jest dobre dla dziecka, jeżeli mama nie ma stresu. Ale również ta Zoe taką opinię w sieci zdążyła sobie wyrobić, że gdy ogłosiła, że czuje, że może być w ciąży, to praktycznie nikt jej nie wierzył, wszyscy myśleli, że robi to dla atencji. A teraz Zoe rzeczywiście urodziła, także okazuje się, że jednak nie kłamała, że tutaj była szczera z nami. Ale zaczniemy od początku, żeby to było wszystko trzymało w jakiejś normalnej kolejności. Także jakiś tydzień temu właśnie Zoe na TikToka opublikowała filmik, gdzie mówi, że odeszły jej wody, jest w szpitalu i tak dalej, że za niedługo będzie rodzić. No i później na świat tak naprawdę przyszła już ich córeczka, ale nie mogło obyć się po prostu bez dramy z tym związanej, dlatego że Zoe na story wstawiła pewien wpis i to jest porażka, jak już się domyślacie, po tytule zresztą też. Hej, tu Zoe, kocham Was wszystkich i nie mogę uwierzyć w to, że Emerson jest z nami. Tutaj macie kilka naszych pierwszych wspólnych zdjęć. Wasze wsparcie wiele dla nas znaczy. I na dole po prostu guzik unlock for $15, czyli można odblokować te zdjęcia. Tam wstawiła chyba 6 zdjęć za 15 dolarów, czyli około 60 zł, może trochę mniej.
<laughs> Już sprzedaje zdjęcia swojego dziecka, jakby trochę podchodzi to pod... Ludzie zaczęli właśnie uważać, że trochę to wygląda, jakby wykorzystywała je w celach pieniężnych. No nie wyglądało to chyba, przyznacie, zbyt dobrze. Dziecko dopiero się urodziło, a tutaj już jakoś chcą z niego profitować. Coś nie gra. Ale oprócz tego story Zoe dodała także zdjęcie i w opisie też napisała właśnie link in bio <laughs> i jakby czy ona tak serio to pisze, o co chodzi? Ludzie, jak już się domyślacie, zresztą byli oburzeni i pisali: to jest złe na tak wielu płaszczyznach. Nie jesteśmy aż tak zdesperowani. Bye. Lol, kto normalny zapłaciłby, by zobaczyć zdjęcia dziecka Zoe Laverne? Biedne dziecko, dopiero przyszło na świat, a oni już chcą na niej zarobić. Tak samo pod TikTokami Zoe pisali: czy muszę zapłacić $15 po zobaczeniu tego? Lubiłam cię przez jakiś czas, ale oto ty, sprzedająca zdjęcia swojego nowonarodzonego dziecka. I na ten akurat komentarz Zoe odpowiedziała, słuchajcie, pisząc: moje życie w social mediach jest zawsze publiczne, a to jest coś, co chciałam utrzymać choć w części w prywatności. I tak publikuję tyle, że wychodzę poza moją strefę komfortu dla dobra moich fanów. Nie robię nic innego od tego, z czym czuję się komfortowo. Przykro mi, jeśli Ci to przeszkadza. Jakby tutaj już sama mam wrażenie, że się gubi w swoich zeznaniach, bo mówi, że i tak wychodzi poza swoją strefę komfortu, publikując aż tyle o tym dziecku. Jednocześnie pisze, że nie robi nic, z czym nie czuje się komfortowo. Coś tu znowu pomieszała trochę. I tutaj też ktoś skomentował to bardzo trafnie swoją drogą, pisząc: jeśli chciała utrzymać to w prywatności, to dlaczego sprzedaje zdjęcia swojego dziecka? To jest bardzo dobre pytanie. Zoe miała też wiele innych ciekawych wymówek, <laughs> dlatego że napisała na przykład też, że to jej team to wymyślił. Tutaj też ktoś trafnie zauważył, że team też powinien ją poprosić o zgodę w takim razie i ona się zgodziła na to. Także tak jak wcześniej powiedziałam, gubi się totalnie w swoich wyznaniach. Na TikToku dodała również filmik, w którym tak głębiej wypowiedziała się na temat tej sprawy. Mówiła, że po prostu to dziecko, nawet jak jeszcze się nie urodziło, to już ludzie mu złorzeczyli i to w taki bardzo krzywdzący sposób. No musi to być w ogóle straszne dla matki dziecka. Nieważne, jakim człowiekiem jest matka, to dziecko jest niewinne, dopiero co się urodziło, wtedy jeszcze było w brzuchu i już takie straszne słowa padały na jego temat. I to po prostu było dla niej trudne i bała się, że jak pokaże twarz tego dziecka, to właśnie ludzie dalej będą je hejtować i po prostu nie wiedziała, co robić, żeby tylko jej fani, osoby, które ją wspierają, zobaczyli to jej dziecko, a nie te osoby, które źle jej tylko życzą. Stwierdziła, że jeżeli komuś będzie zależało, to fanom, żeby zobaczyć to jej dziecko, a hejterzy stwierdzą, że o, jak muszą płacić, to nie mają takiej potrzeby go widzieć, więc nie mają jak go też hejtować. Mówi, że po opublikowaniu tego dopiero tak naprawdę zorientowała się, jak źle to wygląda wszystko. Twierdzi, że po prostu próbuje chronić i dziecko, i siebie. A jeśli chodzi o te pieniądze, które zebrali <laughs> od tych ludzi, którzy stwierdzili, że chcą zobaczyć te zdjęcia dziecka, no to mówi, że przekaże oczywiście na tą jej córeczkę, Emerson, na te jakieś, wiecie, pieluszki i tak dalej. A część też pieniędzy przekaże dla matek, bo mówi, że wie, że nie jest to łatwe być matką, szczególnie po raz pierwszy, tak jak ona jest w tej sytuacji teraz, więc no, w ten sposób spożytkuje te pieniądze. Na końcu tam wiadomo, przeprosiła, jeżeli kogoś uraziła i mówi, że rozumie, skąd się wzięły te plotki i że jest nową mamą i wciąż się uczy. Tego zdania trochę nie rozumiem, no bo co ma się uczyć, że się po prostu nie sprzedaje zdjęć nowonarodzonego dziecka. No nie wiem, jak to po prostu wytłumaczyć, bo to wszystko brzmi tak absurdalnie i tak źle. Nie wiem, jak oni na to wpadli i nie pomyśleli o tym, jak to będzie wyglądać. No i tam dodała, że ma nadzieję, że ją zrozumiemy i wybaczymy i tak dalej. Przeczytam wam teraz pewien jeszcze komentarz, bo ludzie mieli o tym ciekawe zdanie. Nie. To jest wymówka. Próbowałam tak mocno uwierzyć w to, że się zmieniasz, ale sprzedawanie zdjęć, jej zdjęć? Jeśli chciałaś pieniędzy, to po prostu to powiedz. Także no, takie ludzie mieli na ten temat zdanie, nie dziwimy się chyba. W dodatku <laughs> w międzyczasie jeszcze Zoe i Dawson pobrali się, są teraz mężem i żoną na papierze, legalnie, a niedługo będą mieli 11. miesięcznicę, więc są ze sobą niecały rok. No szybko u nich to wszystko idzie, no ale skoro są tego pewni, skoro stwierdzili, że skoro mają już dziecko razem, to że się pobiorą i wyjdą za siebie za mąż, także poważne kroki tutaj podejmują w tak młodym wieku, jakby nie patrzeć, bo Zoe ma 20 lat. Tak samo Dawson ma na Instagramie właśnie napisane w bio właśnie tam: dumny mąż Zoe Laverne, dumny tata Emerson Riley. I tak samo mamy, słuchajcie, jakieś tam foty w ogóle ze ślubu Zoe, które zostały podpisane w ten sposób.
Jesteśmy prawnie małżeństwem. Nasz rzeczywisty ślub będzie w czerwcu lub lipcu. Tutaj chyba chodzi o to, że po prostu to taka impreza zaślubinowa, ale no prawnie są już mężem i żoną. Znowu komentarze prześmiewcze już a propos sytuacji ze zdjęciami córki Zoe i Dawsona. Będzie chciała $20 za zobaczenie jej zdjęć ślubnych. No zobaczymy, nie no oczywiście <laughs> już żartuję. Myślę, że już taka sytuacja się nie powtórzy, a przynajmniej mam taką nadzieję. Tak swoją drogą to w ogóle jeszcze, nie wiem, czy pamiętacie tego chłopca, z którym była drama z Zoe, że tam się z nim całowała, mimo że ona miała wtedy 19 lat, a on 13. Ale tak mu dalej ludzie po prostu nie dają spokoju, bardzo mu współczuję. I zaczęli mu pisać, o Zoe ma dziecko, Zoe ma dziecko, Zoe ma dziecko. Co on ma z tym wspólnego? Nic. No więc on też właśnie wstawił na TikToka filmik i tam dał podpis. Nie musicie spamować mi komentarzu i mówić, że Zoe ma dziecko. Dobrze dla niej, ale to nie ma żadnego związku ze mną. Nie obchodzi mnie to, więc przestańcie spamować. Tylko się ośmieszacie. No mówię, biedny, tyle się ta sytuacja za nim ciągnie. Wow, no mam nadzieję, że ludzie się ogarną i przestaną w końcu wiązać go jakkolwiek z Zoe, powiązywać tutaj jakimiś nitkami w każdej sprawie, która jej dotyczy, nawet nie jego. Zoe ma teraz rodzinę, ma męża, ma dziecko. Ciekawie. To jest właśnie, słuchajcie, ten wiek, nie, że 20 lat i niektórzy mają męża, dzieci i tak dalej, a niektórzy robią test, nie wiem, jakim chlebem jesteś, <laughs> albo wiecie, po prostu jakieś takie głupie testy są w internecie gdzieś, więc szalony czas, naprawdę, takie zróżnicowane. Wow. Ale tak, tyle właśnie chciałam Wam przekazać w tym filmiku. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Jeśli tak, możecie zostawić łapkę w górę, będzie mi miło. Możecie też pisać właśnie, jakie tematy chcecie widzieć. Może coś ciekawego się jeszcze dzieje, o czym nie wiem, bo potrzebuję po prostu natchnienia. Mam nadzieję, że znajdę czas też na nagrywanie. Ostatnio dużo się u mnie trochę dzieje i z tym czasem jest tak różnie. No, ale mam nadzieję, że jednak będę znajdować ten czas, żeby dla Was tutaj też coś nagrywać. Teraz na przykład jest dość późna godzina, więc idealny czas po prostu <laughs> dla mnie, żeby się skupić właśnie na YouTubie jednak. O tej porze, kiedy już inne rzeczy akurat mam gotowe. Także no, piszcie koniecznie, co chcecie widzieć, to mi na pewno ułatwi sprawę, robotę. I tak, to tyle. Życzę Wam miłego dnia. Możecie wpisać na mojego Instagrama, jest w opisie. Do zobaczenia, do następnego filmiku. Mam nadzieję, że się zobaczymy za nie tak długo. <laughs> No, do zobaczenia, pa pa.